Serwus, z tej strony Jasiek i dzisiaj jestem tutaj razem z Sylwią.
Przybysz?
A czemu nie Dąbrowska?
Nie wiem.
I pokażemy wam, jak profesjonaliści tańczą tańce z Just Dance.
Co?
Zanim przejdziemy do dzikich dance'ów, chciałbym was zaprosić na spotkanie ze mną, które odbędzie się 2 marca w Katowicach na IEM-ie. Będę tam na stoisku Wedla mojego kochanego, zatem będzie słodko, być może trochę potańczymy, a na pewno zagramy lekko inaczej. Jeśli jesteście ciekawi, szczegóły są w opisie. O, to ja wchodzę. Tu mam taką kurteczkę, o. O, tu po lewej jesteś. Łapię twojego buziaka prosto do serca. Tak się obchodzę jak lew grasujący. Multiplying. Wow! Chyba muszę koszulkę zdjąć, bo to jedyne co mam na sobie.
To jakie trudne.
Wow, to jest mega ciężkie.
Widzisz moją nogę w ogóle?
Dawaj, wyginaj, Sylwia.
<laughs> Gumowe nogi.
A co? O, pierwszy raz przed tobą klęczę, ale nie ostatni raz.
O, ja też nie mam co zdjąć.
O, to jest fajne. Tylko dalej na odwrót powinien. No, muskuły mogę pokazać, to mi się podoba. Uuu. <laughs> W złą stronę to robi, masakra. Ale fajnie tej, to nam wychodzi. <laughs> Najbardziej się boję swoich min, bo ja podejrzewam, że ja robię takie pokraczne miny. O matko, to jest ciężkie. Nie odpychaj się ode mnie, to nie tak wygląda. Czekaj, ja znowu już za tobą chodzę jak krasnoludek, no. Za księżniczką. You're too shy to convey, meditate my direction, feel it. O, ależ to, lubię to.
Ja nie wiem, nie mogę załapać tych nóg.
Uuu, to mi się podoba. Matko. To może być naszym tańcem weselnym, bo jest w miarę łatwo. Ale nie, my taniec weselny będziemy mieli do Sławomira. Ty małe znów zarosła. Co ty na to? A czekaj, gubi się. Milczenie jest złote. Ale się mnie ponosi Sylwia, nie, to nie czas na ten kanał, nie ta godzinka, nie ten portal.
Ale to samo.
Dobra, stajmy już w tych pozycjach. O kurde, znowu się nachodzę. Sąsiedzi zaraz przyjdą, co tak tupną? Dobra. O kurde, wskakuj! O, żyję.
Mamy się blisko podłogi. Dobra.
Przestałeś, przegrałem przez ciebie.
To było ciężkie. A oni dalej tam trzymają. Widać, że to postać komputerowa. Co za chłop by tak utrzymał swoją kobietę? Jest i moja tancerka. Zaprezentujmy się w tańcu z gwiazdami. Para numer 1. <laughs> O. Jak podchodzi się seksownie. Myłem ręce spokojnie. O kurde. O kurde, już mi się to podoba. Matko boskie. A gdzie buziaczek w tej scenie? Ty teraz idziesz? Uff. <laughs> W dół, ale nie spokojnie, namiętnie tak trzeba. O, to lubi Coco Jump. Raz, dwa, trzy, cztery. Kurde, jakbym zagrabiał liście w jakieś.
O kurde.
Ja się boję, że ten tyłek wystawiam, jakbym coś chciał komuś tył przekazać. O kurde. O matko. Ten taniec czuję, już mi się podoba. O yeah. Dawaj, galopuj swoją nóżką gazelą. <laughs> Remember. No. O, i tu. I. O matko. Czekaj, źle, źle, źle poniosło nas. Ja wiedziałem, że jak będziemy razem to robić, to nas poniesie. O. Mua. O. I salsa znowu. Jeden do przodu, drugi.
Aha, kurde. Jak ja już się załapię, to się zmienia krok.
Tak, to jest ciężkie, to jest ciężkie. Ale to dobrze, że nie jest jednolite. O. O.
O, jakie to jest trudne.
I uwaga, i skok.
To jest tak nieudolne, że koniec.
I uwaga znowu. I tu. Patrz mi w oczy, jak idziesz.
Yes, I said it's the truth.
A kurde.
And all up to you. I had the time of my life. Teraz to znowu. Mam wstanie.
Kurde. Nie wiem.
Nie trzeba iść na siłownię, by się spocić. No ta siłownię mam na rok z głowy. Elegancko. Bo już te ceny karnetów to masakra. Mógłbym sobie za to kebaba kupić jak człowiek. Oj, przepraszam. Odkręć się jak żarówka. I uwaga. Tego jeszcze nie znałem. To jest nowość w moim podręczniku tancerza.
Kurde, nie wiem jak.
O. Ja muszę tu się trochę. Jak kurde, żeby mi spodnie nie trzasły. Przepraszam za ten pot, ale to są po prostu łzy z tańczenia, to nie pot. To będzie hardkorowe. Time of my life. Wow, wow, wow. <laughs> O nie, to było najgorsze, co w swoim życiu zrobiłem. O, wow. Popatrz na mnie, Sylwia, teraz. Czekaj, to jeszcze nie koniec piosenki. Dawaj, wskakuj. Nogi do tyłu!
Jak ja się boję!
Chcesz jeszcze raz powtórzyć? To nie pot, to są łzy ze szczęścia, że mogę z tobą taki romantyczny taniec zatańczyć.
Ty nie musisz mnie łapać tutaj, tylko musisz mnie za biodra złapać aż.
Ja się chciałem pogilgotać, ale dobra. Dawaj, dawaj.
O, super, super. I teraz puszczasz i wielki finał.
Cyk, kapelusik założony. Cyk, poprawiam. Jakbym silnik odpalał normalnie.
No właśnie, to jest taki taniec.
<laughs> To miał być taki kowbojski krzyk, ale mi się nie udało. Tak właśnie, Sylwia, kiedyś tańczyłem, jak chciałem ci na dyskotece zaimponować. No może troszkę gorzej, nie pamiętam, była druga w nocy. Jakby te wspomnienia się trochę rozmywają, nie wiadomo czemu. Mogę zmienić?
Co możesz zmienić? To jest super taniec.
Bo tu już mnie nic nie zaskoczy, to jest...
Zastanowiłabym się.
Ten taniec to ja po prostu go wykonywałem w podstawówce, jak jeszcze chodzić nie potrafiłem. Taki jest łatwy. Hej! Ja chciałbym taki wprowadzić tutaj góralski akcent, że teraz robimy tak i...
Dobrze. Pamiętam, jak mnie kiedyś na siłownię zabrałeś, bo myślałem, że powiedziałeś, że idziemy na ciabatę, sobie wygooglałem to jedzenie, a tu ci chodzi o tabatę.
I uwaga!
Ale nie, po takim tańcu powiedz mi, kebabika mogę sobie zamówić i wszamać, co? No nic na nic nie pozwolę.
Grasz na skrzypcach teraz.
Tak się nie gra na skrzypcach. Dobra, teraz Sylwia każdy freestyle swój, dawaj ty pierwsza. Teraz ja. Tak widziałem, że tańczą profesjonaliści. Nie. Jakby tu się poddaję walkowerem, jesteś królową. Ten tygrysicy pas dał ci taki zwierzę. Ej, coś ci upadło. Przepraszam, że to nie twoje? Nie twoje, kurde. No to sobie zabiorę. Nie, dziękuję bardzo, nie chciałeś mojemu... O ty złodzieju, ty, oddawaj mi to, baby. Dawaj to, idziemy do więzienia, ale najpierw pojedynek taneczny.
Ależ to...
Tak się uczył właśnie pierwszej pomocy w szkole? Bo ja zaraz będę jej potrzebował, jak tak dalej będę tańczył. Słyszałem, że jak się tańczy, to trzeba mieć uśmiech ciągle. To wtedy człowiek wygląda tak lepiej, jak tańczy, tak naturalnie. Matko. A ta młodzież skacze. Skocznie, ale no i znowu przodem poszłaś. I get up, get up. Już wiem, dlaczego mi nie dali na TikToku plakietki dancer. Ile mamy minut odcinka? 24 minuty. To jest 24 minuty tańca, czajcie. Byłem na siłowni z godzinkę, to gdzieś tak przez 40 minut ładowałem telefon, się przebierałem, tam jeszcze woda była taka za darmo z kranu, to sobie dolewałem, a 20 minut ćwiczeń, a teraz prawie pół godzinki. To mój rekord życiowy, także lecimy. Ostatnia pioseneczka.
Coś mi wpadło do oka.
Może to ja? Jak się ręce trzęsą. Jak normalnie, jakbym widział przed sobą kebaba, takiego gorącego. O kurde!
O kurde, przesadziłeś.
To jest dobre, jak w taekwondo.
Aż mi w plecach coś strzeliło. Jak?
Trzeba być szybki, Sysio.
Kurde, Jay.
Ale szybki jesteś. Nawet nie mam czasu pomyśleć. Ale to są takie moje tańce, przyznaj, że ja tak tańczę.
O panie, pana moje nogi.
O kurde, rób to się. Ty zrobiła to, zrobiła to!
Ty, co on tutaj robi?
Jakbym zaklinał jakąś czarownicę. Kurde, zapomniałem o serdecznym uśmiechu w trakcie tańczenia. Wtedy wszystko wygląda lepiej. Pamiętaj.
Nie sądzę, żeby to wyglądało lepiej.
I tym miłym akcentem chcielibyśmy wam podziękować za obejrzenie tego odcinka. Zapraszamy na nowy kanał Sysi i widzimy się już niebawem. Ja już za wami tęsknię, ucałujcie ode mnie całą rodzinkę. Serwus!